Dobry wieczór, witam gorąco, witam radiowo, Kamil Baleja. Przed nami kolejny finalista Must Be The Music, który wystąpi na tej scenie dzięki słuchaczom radia R M F F M. Przez ostatnie cztery tygodnie na naszych radiowych stronach trwało wielkie głosowanie na dziką kartę. No i co? Wyniki zadziwiły wszystkich. Ogromną, kosmiczną ilością głosów wygrała kobieta, która ma szansę być polską Adele, polską Alicią Keys. Panie i panowie, z numerem ósmym Paulina Czapla. Moja droga, ja trzymam w rękach twoją własność.
Nie wierzę w to <laughs> jeszcze.
Słuchacze największego radia w Polsce podjęli decyzję, że chcą cię w niedzielnym finale Must Be The Music, więc panie i panowie, dzika karta wędruje w tym momencie do Pauliny Czapli. Brawo, brawo, brawo!
Nie, to jest, to jest, to jest jakiś kosmos po prostu. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Nie potrafię opisać, jak bardzo cieszyłam się z tego, że to właśnie ja dostałam dziką kartę. Jestem naprawdę przeszczęśliwa, że jakimś cudem dostałam się do tego finału. Do programu można powiedzieć, że zmusiła mnie siłą moja siostra.
Paulina jest dla mnie najlepszą siostrą, przyjaciółką, a czasami nawet i córką.
Całe szczęście, że Karolina była za kulisami, że mnie wspierała duchowo. Wiedziałam, że jak zejdę z tej sceny, to tak czy inaczej zobaczę dumę w jej oczach. No tak naprawdę jest najważniejszą osobą gdzieś tam w moim życiu i, i, i prywatnym, zwykłym, i tym muzycznym właśnie, bo zawsze mnie wspierała i jest moją po prostu największą fanką. Dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali. Dziękuję, że we mnie uwierzyliście. Na pewno was nie zawiodę i pokażę, na co mnie stać w finale.
What's Up Four Non Blondes i Paulina Czapla.
twenty-five years of my life and still trying to get up the great hill of hope for a destination. I realized quickly when I should I knew that the world was made up for this brotherhood of man, for whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in bed, just to get it all out what's in my head. And I feel a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside, and I take a deep breath and I get real high, and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, hey, and I say, what's going on? And I try, oh my God, I try.
I try all the time in this institution, and I pray, oh my God, I pray, I pray for single day for a revolution. And I said, hey, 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 I said, hey, what's going on? And I said, hey, hey, hey,
Paulina Czapla! W towarzystwie kwartetu. Czapla, Czapla, zgarnij finał, bo ty jesteś oryginał, pisze nasza publiczność. Zobaczymy, czy jurorzy myślą tak samo. Patrz! Znowu Rogucki. To Rogucki na koniec. Adasiu, proszę.
Jest taka płyta Elvisa Costello z Brodzki Quartet, e, z kwartetem smyczkowym. Przepiękna, posłuchaj, idealnie nadajesz się do takiej oprawy. Bardzo mnie to urzekło, super, gratuluję.
Ela Zapendowska.
Tak, ty jesteś zdolna dziewczynka. To nie wiem, jakie leki brał ten tancerz, bo tak mnie trochę zadziwił, zszokował. Ale ja niewiele widzę, także akceptuję.
To nie były leki, Elu. Nieważne. Kora.
No życzę ci, życzę ci takiej kariery jak Adele.
I Piotr Rogucki.
Ja ciebie bardzo lubię i czekam na twoją, na twoją własną płytę. Natomiast dzisiaj niestety większą uwagę przykuł tancerz.
Paulina Czapla potrzebuje waszych es em esów. Nie słuchajcie Piotra już teraz. I to mnóstwo es em esów. Dziękuję, Paulinko.
Hej, yeah, yeah, yeah. My tutaj cały czas studzimy emocje w naszej rockowej lodóweczce. Roku pozdrowienia. Bardzo proszę o hasło dla Czapli.
Czapla, czapla, zgarnij finał, bo ty jesteś oryginał!
Proszę nagroda. Maciej, chodź tu do mnie. Proszę bardzo, proszę, proszę, proszę. Macieju, Macieju, chodź tu bliżej. Twoja czapla wróciła. Uścisk.
Jest, zawsze.
A, jest zawsze. Coś nie jesteś w nastroju po tym występie.
Nie, jestem bardzo w nastroju. Nie uważam, żeby e, tancerz przyćmił e, śpiewającą dziewczynę. To jest nasza pasja wspólna. Paulina ma pasję e, śpiewania, ja mam pasję tańczenia.
No właśnie, Paula, bo to był twój wielki moment tutaj.
Zawsze chcemy to...
Wystąpiliście dzisiaj razem. E, wszystko było dobrze.
Wszystko było dobrze. Przede wszystkim dlatego właśnie, że byliśmy razem, wspieraliśmy się, ale co, na, co najważniejsze, głosujcie, proszę, naprawdę głosujcie na mnie. Bardzo mi na tym zależy, żeby zdobyć tutaj wasze głosy i tutaj uznanie, wasze serca.
Na Paulinę S M S o treści osiem wysyłajcie pod numer siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt.
Głosujcie!